Ukraińskie Słowo. Szczerota serdeczno Wysoka w wysoka wydaniu wysoka Ukraińskie słowo. Słowo. program realizuje się za dzięki dotacji Ministra Wewnętrznych Spraw i Administracji w ramach projektu Sojuszu ukraińców Pidlasza. Przy mikrofonie Agnieszka Parfiniuk. Dzisiaj w programie się do Czeremchy de w ostatniej w Gminnym Ośrodku Kultury odbył się koncert koladok. Zaprezentowały się na nim ansambli u repertuarze jakich je ukraińskie koladki ta szczytorki. Zabrakło також Riedzianych i noworocznych pobażań. Koncert był w pierwszym u ciecznemu predródzionego periodu zachowaniu organizowanym Sojzem Ukraińców Pidlasa w programie striedemo się niż inszymi z ukoju Badowcem, zastupnikom głowy Sojuzu Ukraińców Pidlasza, tak kierownikami i uczestnikami zaproszonych kolektywów. Po ciekawiamy się niż innymi inmi tradycjami. Powiązane my z Światem Rzędza chrystowego. Podajemy się do Czeremchy. Chodzimy jako pierwszy koncert, koladok. Poczynamy w Czeremsi. Myślę, że to jest początek tego periodu koledowania. I także my wrze, jako Służba Ukraińskiego Pilarza organizujemy wieczory koladok, koncerty koladok, dla ludzi, którzy chcą posłuchać także i perec światamy i Pisla świat Tego razu w Czeremsji w nas wystąpiło kolektywy z Białostoku, Zbilska, Czeremchy i Hajnówki. cała osoby, które z nami współpracują. I takoż chcę chociaż na, na różnych koncertach, na różnych wydarzeniach. Koncerty koladok będą продолжиwatycha także po nowego roku, po prosławnych świętach z dwuchrztowego, to kto na pewno w Bielsku Podlaskom i Biłostocji. Także będziemy planować w innych miejscowościach, mniejszych może wsiach, żeby Szopcu

Меня зовут Наталья Сазанович, я кіраўнік калектыву Маланка і Ярына Наўзаем. Мы сёння прыелі ў малоую форме. Это калектыўна ўзаем і Ярына з бельскага домакуль культуры. Наўзаем у нас была чарнігаўская каляка. шло тры бабушки, а другая была украінская пулярская. вашашаго двора намінайємо. А Ярана мы спявалі две песні. Ярына уже мы два гады на ўзаем таксама два гады такі квартэт невялікі мы з маланкай працуем але ж мы аўтэнтычныя спевы спяваем высабіліся так у квартэт такі кварт катэт на ўзаем. Tkaczuk Sproniewicz to Kolobielska. To był szczególny dzień w ciągu. roku. to z samego wychodził z domu, szedł do kluni, tam przygotowywał sienko i jedę przygotowywał. Jedę to jest koloski żyta, takie do półtora metra, pięknie związane i tam on przychodził do domu że cały dzień. Mama przygotowywała koladuch, to znaczy, no tak jak na tamtych czasy w śledziła. była Риба, біли, гриби, були лазанки, шолок був, клюски були, пірошки з капустою були. Також все, що можливо було на той час приготувати, то, то мама все приготувала. А ми малі діти теж бігали. Виходили з дому, бо там був щирий пост цілий день, і ми цілий день бігали по дворі і чекали, коли вже там буде вечір. Як вже трошки стемніло, To gdy już my szli do domu, tato przynosił w siena piękno i jeda. Wszyscy myli się w bo nie było przecież pryszniców. Pięknie, czyściutko odjechali się i siadali za stół. Jaki był stół? Inny od tego, który u mnie. Było, no może do z 15 cm siena, to co tato przyniósł. I sieno było to, że tam my siedzieli na siedzeniach nakryty pięknym, krochmalnym, białym obrusowcem, a na nim wszyscy byli talerzyki i wsiedania. Jeden talerzyk był dla spóźnionego gościa. No, nie obyło się bez pół litra. Tata zawsze miał na tą okazję pół litra wódki, tak tylko, po kilżeczku wypiekli. Kolić było y, prosforów. Byli w ogrodzie, ale w miasteczku jak? Nie było jak. Та була кутя, Кутя була дуже добра, бо там солодка була з маком, і сушені були шлівки, як там від родзинки були, так також всі розговлялися кутюю. Говорили молітву, розговлялися кутюю, ну і тоді вже вечерялі. Повечері була в нас така традиція, що сіно, котрі лежало на щадзень, клали на землі. І всі лягали оддихати на землі на том сіні і чекали до години. 12, стоїть бо в два часи Була відправа в церкву, тоді всі вставали, і хто мог і хотів, одягалися і йшли до церкви на службу. Było to coś, coś pięknego. Teraz już się samochodami jeżdżą, a kiedy grupami, baby, nakrytych chustkami takimi wielkimi, to było coś pięknego. No, a jak rano wyróczyli się, to już u nas na stole jedna nie było, bo to rano, się no to je a wše to, co tam zostało, się zostało na stole i nosił dla korów, dla owiec, i dla konia. Jak oddychnęli, to zaczynali gotować się do kolodowania. Koleś te kolodowali w chacie. Wszyscy szli i kolodowali pod oknami. Wszak było, niektórzy chcieli, niektórzy nie chcieli. Szczególnie nie chcieli tych, u kogo ktoś tam umarł, chcieli, żeby tam śpiewali ich. Ale było bardzo wesoło. A na koniec kolodowali chłopcy i dziewczęta. Ale my kolodowali, grosze nam dawali, ale dawali kiełbasę i jajka dawali, a na drugi dzień już się zbierali się, młodzież, i sobie ulali, o. Kolejś koladowali tylko jeden dzień, nie tak jak dzisiaj. a że w zapraszali się od do drugich i, i też świadkowali jak trzeba. takiej, a my przechodzimy, takiej starszy, to że koladujemy na cerku. A tak, żeby chodzić po wioście i koladować, jako, jako rodzina, to nie. Tylko, że chodzimy na cerku koladujemy. Ale koladują mężczyźni, i bulszynki, i, i z gwiazdami, i z szopkami. To bardzo ciekawe, jak to jest. Znaczy, Musimy ożydać im tego świata, tego Chrystowa Chrystusa. Także jak przychodzą koladniki, to tak, to tak weselo na duszy. A szczególnie najwes, to jak idziemy na, na służbę bożu i jak przyjdziemy ze służby, to wrze tak, tak fajno. Kiedy się pamiętają, jak jeszcze tam żyła na wiosce, takie byliśmy, małe i małe, to pamiętają, że jak przychodzili z certy i wrze bardzo ożydali, że to zimą coś mi jasno, bo nie pozwalali, czyli chcieli... Pust jeści, I pust jeść, że tak choczym co zjeść, a mama przychodzi z półku, każe, a kudy dzieci, trzeba dojeść wczorajsze. byli wczoraj Wigilijny i pamiętaj, że to taki kisil, by z w Zawarone, i mówi, koniecznie musi to, to i kisil dojeść. A że później, później to wrzecko miasto. Także to nie było tak jak Ty Perej, że prawda, że to jest pod dostatkiem, tylko była dyscyplina. 18 grudnia w Bielsku wytwórz się konkursy boksja się Zirka Sijaje. Relację z konkursu te u naszej czerwowej передaczy. Tymczasem ja wrze dziękuję za spilno prowadzony czas. Ukraińskie słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Postawajcie jest na wse dobre! Коли ви передачу українською мовою українське слово.